Każdy budowlaniec i każdy, kto w ogóle kiedykolwiek budował dom, wie, jak właśnie ważny jest fundament. Odpowiednio głęboki, schodzący poniżej poziomu zamarzania, odpowiednio mocny. Fundament to ta część budynku, której nie widać, a która jest gwarantem stabilności dla całości i przez to jest najważniejsza. Zebraliśmy się wokół młodej pary, która za chwilę rozpocznie nowe życie. Oni też za chwilkę zaczną budować swoje nowe życie, wspólne życie. A ponieważ jesteście wielcy, wysocy, no to fundament musi być solidny. Moi drodzy, wasze nowe życie ma zapewne swój projekt, najpiękniejszy. Normalna rzecz. Ma być piękne, radosne, szczęśliwe, dostatne, zgodne, pełne miłości. Kto by nie chciał, prawda?
Gorzała za mną chodzi od rana.
A za mną wczoraj. Fiu, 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 fiu.
Donoś po jednej, bo nam braknie zaraz.
Dobra, nie ma sprawy, załatwione.
Powiedz, że ustawiamy poziom.
Aha, poziom, dobra.
Tak. I am the one, the way your son.
Dance along, I just feel so good.
Którzy będą mieli swoje samoloty, większe, mniejsze, swoje.
Zaplanujemy mały trip gdzieś na orbicie kilka dni. Stamtąd najlepiej widać nas, czego za dużo, czego brak. Hej, przydałoby się takie och i ach. Niech słowa mają smak cukrowych wat. Niech lata lecą, ale żyjmy tak, by nigdy nie dorosnąć. Hej, nie chcemy dramy, tylko och i ach. Zamykam oczy, znowu jestem tam. Nasz kamper i maleńkie serca miast i cztery loty w kosmos. Hej, przydałoby się takie och i ach. Niech słowa mają smak cukrowych wat. By nigdy nie dorosnąć.